Czy zielone?
Pykniemy tą sobie
Jonusz.
tak, że na początek dwa, jeden, dwa, trzy, zero sobie podejdzie tutaj. Przestrzelmy sobie generalnie.
Kurwa rozstawiasz?
Co?
Czego ty kurwa rozstawiasz?
To rozstawia, bo jest trzy sekundy, no.
A, no to gramy.
Jedźmy prawo przecież, kurwa. Niech ktoś tylko tu zostanie, czy coś tutaj i prawo.
Stanę bokiem na torach, Losiu.
Jonusz, kurwa, jaki rozpalony ty.
Sobie, ej, ja mogę robić ludzką tarczę, dawajcie. Poświęcę się. Najwyżej mnie będą przybijać. Stoję bokiem, zobaczymy. Oczywiście nie trafiłem. No strzel, gościu.
Ty no, ale ktoś miasto musi otworzyć, no.
Ej, pancerz to działa, to działa. To faktycznie działa. No, i nie
Ej, to, to nie jedzie dziewięćset siedem bokiem.
grają Nikt nie jedzie na zielone.
Oni grają miasteczko.
Zagrajmy sobie heavykami to.
Czemu ty kurwa nie puszczujecie, grają
Medy, medy go, medy go do przodu. Nie zatrzymujcie się, jedźcie to do przodu, jest jakiś jeszcze jeden heavy, niech tu cofnie i tyle. Ogólnie grajmy sobie to miasto. Patrzcie, że oni wracają, znaczy zielone, oni wracają. Tylko może niech ktoś kurwa z medów mógł pchnąć artę, nie? Żeby arta se żyła, nie?
No ale takim to zaraz się wyjebiesz.
Niewiarygodne jak
No to jest tam, to
Za mało na bazie macie, za co skopują.
No to ja wiem, mówię, że właśnie ktoś mógłby wrócić kurwa z heavyków, ej, halo.
Dobra, ja wrócę.
Albo z dwa jakieś medy niech tutaj też zrotują stąd, przeszczałem na to.
To ja, ja chiefem, chiefem zrotuję.
Bo tu zaraz jak oni się w- wleją, kurwa, to jak zwierzęta. Chociaż kurwa nie wiem, czy to nie jest jakieś...
Jadą, jadą już właśnie.
Cofnij tym wszystkim, zrepuszuj bazę swoją i tyle.
Tak.
To nie zrepuszujecie tego.
Chodźcie, chodźcie tutaj, nie pchajcie tego, chodźcie tutaj.
Wszyscy się cofnijcie na bazę.
Ale tam dwie- dwieście sześćdziesiąt
Kończy ktoś artę?
Ej, Ebry, Ebry.
Arta, ja się mogę po artę ulać ebrem jak chcecie.
Że ja nie przestrzelą was kurwa.
Nie opłaca się.
Nami.
Wy się wszystkim cofnęliście.
Oni będą was zamykać od torów. Od torów będą was zamykać medy.
Ale oni nic nie zrobią. Skoro paszujecie to.
Arta K D.
Wróćmy się tutaj, zróbmy sobie to. Po prostu wiedźmy, wiedźmy, wiedźmy,
No to wyjeżdżacie, czy nie?
Nie możecie stać.
tu, wiedź, wiedźcie!
Oni wszystko tu mają na L K D.
No, no rzuć na loty na te kurwa dwa czołgi, jedźmy do przodu po prostu, przejdźmy to.
No.
Nie na te dwa czołgi, tylko na te po prawej, dobra. dwa siedem siedem jest na łuk.
Jestem odsuń tego.
Tory wam już dojeżdżają wszystko. Cała reszta.
Dobra, no to zaj, zaj, zagrajmy sobie to najpierw, odbijmy bazę.
Jakub, nie skleja się z nim.
Oni-
Tego, tego.
Koń siedemnaście.
Ej, zajmij ktoś sobie
Zróbcie sobie te trzy czołgi, za darmo są.
Sorry. Uważajcie, zaraz poleci od, od środka ten push.
Zajmij się tym T dwadzieścia dwa, a nie tym.
Ej, Kufik, Kufik.
Jakub, prawa, prawa, prawa. dziewięćset siedem.
dziewięćset siedem, pięćset, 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 to na traku jest.
pięćset,
Dobra, ja biję.
Ej, niech Ebry pojadą sobie tu po artę i po to.
Tak, tak, jedziemy, właśnie gonimy.
Mamy kurwa do chuja trzy lajty.
Gdzie został nasz zielony?
dziewięćset siedem na dobicie.
sto czterdzieści na dobicie, dziewięćset siedem na dobicie.
Dobra, ja dobiję sto czterdzieści.
Dajcie kapa, szybko kapa, apta i kap.
Dobra, tu są też ogryzki. Dajcie po prostu swoje.
Lajtami na H P, ale musi podjeść.
Dajcie naszego kap, zróbcie ci tych, co są tu.
Lajtami
sto czterdzieści zablokowana.
Y, y, co? Eber?
Jest na gąsce.
Eber K D.
Ma perma sto czterdzieści.
Aha.
Eber strzelił, muszę go porobić, Eber strzelił.
Ja go dobiję.
Dwa strzały do was.
Pożar! Kończ go ktoś.
No, jadę, jadę, jadę.
Dobra, Ej, nie wiem jak, ale naprawdę odbiłem strasznie dużo tym e, T dwadzieścia dwa medium.
Macie G G. Tylko żenada, że ja kurwa dostaję pożar pierwszy i spierdolony sto czterdzieści.
Ale ja też się podpaliłem. Samo, potem sam Amoraka już nie miałem naprawdę.
Dajcie mi specjalistę zdobyć, proszę.
Całą bitwę na
Łukasz, ale to nie jest koncert życzeń.
Ale tu nie ma medali.
No.
No i co z tego, ale szóstka będzie. <laughs>
No, żebyś w szkole taki cwany był.
Ale co chwilę wprowadzają aktualizację, zabierają.
Aha, to spoko, to ja na przykład robię screenshare ziomkom na Discordzie i siedzę w piętnastu i każdy coś wie.
<laughs>
I easy piątki.
Wrzuć John Krzyszona za...
Niech za mnie wejdzie.
Yy, lewy.
Hmm?
Pra, prawy.
Daj Manticore, dajcie dwa ebry.
Zostać na tym ebrze, czy zmienić?
Chłop dał dwa sześć jeden. Yy. Yy. No dobra, Pufik zostanie.
Weźmiesz chemika czy
Dajcie... Nie, spikujcie mi jakieś kurwa z cztery chieftainy.
Za dużo sobie życzysz, za dużo.
Na dwie arty gramy?
Nie, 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 nie. Misiek, zmień mi tą artę.
Niech on zmieni.
Co? Kurwa, dwa sześć jeden nie klika.
Nie, no będziesz się o artę kłócił.
Klika tym dwa sześć jeden.
Kurwa, Turasowi dajesz artę.
No ale to dobrze, bo z nim komunikacji nie ma, nie?
Dobra, wrzucę tego Krzycha.
No i Krzychu jest komunikacji.
No bo Krzychu kurwa co, Polakiem niby jest?
<laughs> A to jest kurwa jakiś ten.
Eee, kurwa, Ej, skołujcie kogoś, skołujcie kogoś, za- to zapraszajcie, bo mu- muszę iść do siebie.
<laughs> Turas.
Kurwa, no już nie świruj, zostań z nami.
Dobra, to za zagram to, ale potem muszę spadać, więc to kogoś skołujcie.
Ja za Chiefa.
To mogę zmienić na C S-a.
Jakby ktoś mi piknął dwa C S-y, to byłoby pięknie.
To ja mogę zebra, jak już.
Ja za Chiefa mogę zagrać.
To... To daj mi za tego Chiefa najwyżej.
Tego ebra też chcesz, czy nie?
No masz za dwa, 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 sześć, zero.
Albo dobra, nie, dobra, jeden, jeden, jeden C S, dobra, niech będzie. Dobra, chuj, już, dobra, jest tak jak jest, gitara będzie.
Tym C S-em są tam na linii jeden, tam te zielone?
Yy, zaraz ci powiem.
Po lewej. Trzeba czekaj, kurde. Dołu jesteśmy czy z góry?
Mm.
Dołu.
Od dołu.
No to po lewej, tak? Tamte krzaki?
Oni grają na dwie arty.
Tak.
Same super konie.
Ale C S-em to zajmij mi. Zajmij mi C S-em to, Manticorą gdzieś tutaj se stań.
No to mi chodziło właśnie.
Jeden Ebr niech se wjedzie tutaj w to, jeden se pojedzie tutaj to. Yy, koniem od razu jedź sobie super koniem tutaj.
Manticore?
dwa sześć zero Gienek za...
Manticore niech jedzie tu.
Właśnie tak myślę też.
Gienek zajmij sobie. No to a dojedzie tam? Ebry go nie wyświeci?
Nie.
No to dobra, no to jedź sobie Manticorą to, Ebrem tutaj to i drugim sobie jedź to. Albo grajcie dwoma Ebrami to, bo tu będzie C S w razie czego.
Idziemy? Gdzie czekamy?
Yy, dwa sześć zero tutaj, Chiefy na razie wszystko na przestrzał z, z medami, tylko tutaj też nie ktoś tutaj też zagra to. Ustawmy się, może lewy coś zaświeci, to kurwa.
Dwoma ebrami tu mieliśmy grać.
Tak, dwa ebry prawo, ale dobra, już chuj, dobra, grajmy sobie tak, dobra, chuj. Yy, zagraj pufik prawą stronę safe bardziej, bo jak się wie-, wiebią w ciebie we dwóch, to... Łukasz tym koniem zajmij sobie górkę na spokojnie.
No, pod warunkiem jak mnie nikt nie spotnie.
Ebr, po prawej, po lewej?
Ma dziewięćset siedem dwie. I koń.
Dobra, wypchnięty. Yy, zagrajmy sobie tak, że tutaj niech sobie jeszcze jakiś magic zostanie czy coś. Chodźcie tymi heavykami, zagramy, robimy tą stronę. Yy, jeden z medów mógł, mógłby sobie zająć to.
Co się dzieje, ty?
Pod kamyczek podjechać, co się ma dziać.
Patrz, patrz co się dzieje na T S-ie. Na T S-ie.
To na T S-ie.
Kapo, Dagal, Panoramix, Dagal, co się dzieje w ogóle? Ty?
Że oni tu kurwa kiedyś byli w klanie.
No, no mówię właśnie.
Tu mają czafę, także...
Aha.
Chodźcie, pojedźmy tam, bo tam trap pewnie jest kurwa.
A nie, no w sumie patrzcie, ile czołgów jest wyspotowane.
zjebany. Ale zagramy górę.
Tu są trzy, trzy konie i dwie dziewięćset siedem usrane.
Zagramy górę, ale tu niepotrzebne dwa medy. Gdzie?
No na prawej stronie, prawa flanka.
No to zagraj sobie na saj, wróć się już stamtąd. Już olej, Kosta będzie doświecił.
Spokojnie, jak tutaj na spokojnie wychylam.
Chodź tutaj, ej, jeden metr niech się zajmie górę. Niech się zajmie tutaj to gdzieś. Artom przestaw się może bardziej tą stronę.
Gdzie mam tym ebrem jechać?
Tutaj do nas, na lewą stronę. Chodźcie, zróbmy sobie tutaj to i to, porozciągnijmy giereczkę. Potrzebny jest nam spłocik na środek.
Nie, ktoś...
Środek też kontrolować, żeby widzieć tą prawą stronę.
Prawie nie możesz tu podbić?
Tu, no właśnie, a nie wiem gdzie są Ebry.
Gdzieś tu ktoś jest bliżej, bo mnie coś mnie tu potuje.
Mogę sobie spróbować.
Najwyżej ja podbiję.
Poczekaj, spróbuję.
I nie mogę wychylić.
Dobra,
Ja to mogę podbić.
Ej, wiedźmy sobie w to, wiedźmy sobie w to, wiedźmy sobie
możecie tego pusznąć?
Tu może
w to.
Tak, ale już mamy
trap być. Tu może być trap.
Tu pewnie
Nie, no oni wszystko tu mają.
Nie może być trapa, bo są tam.
No to dobra, no ale tu para Jedźmy sobie to do końca, ej.
Mogą być dwa czołgi tylko.
To kończymy i to gramy to.
Dwa medy i koń.
A nie zatrzymuj się, kurwa.
Tak, jedźcie, jedźcie do końca, jedźcie do końca.
Chciałem zrobić test,
Nawet już róbcie go i dalej w tą stronę, to róbcie.
Ale się nie opłaca.
Uważajcie na nalot.
Super konia, nalot,
O, koń.
Nalot na czap.
nasz od razu.
Bez konia.
Co skało to.
Medy, medy w tą stronę patrzą.
Że imo, ja dostałem już kurwa Amoraka.
Mam pasywa jak coś tu.
No i chuj, kogo to interesuje?
Jak to są morak?
Masz całą dotację.
Dobra, zszedł koń.
Cała dotacja.
I to wiedźcie do środka i rozwalcie
dziewięćdziesiąt
No tam będzie przewaga.
Tak, tak, medy, medy to po szerokości.
Czekajcie, poczekajcie na resztę. Wjeżdżajcie.
Pamiętajcie o tych koniach.
Nie
Konie na razie są nieważne, wszystko jak się w to wleje, to to zrobicie.
Ej, ej, dziewięćset siedem? dziewięćset siedem się
Wjechali się, stoicie na bez super konia.
sto czterdzieści.
Ja super konia mam tutaj dobicie nawet.
Tego sto czterdzieści.
Możecie się tam przelać, tego zrobić?
To skończę.
Wiecie, że jak tam to macie lepszy
No o tym mówiłem, że to trzeba było się wlać.
To macie tylko medy.
Macie na wieżę pozycję?
A mówicie, że-
Ej, dobra, róbmy sobie tutaj to.
No to wlejcie się tam, no czego nie rozumiecie?
No jak stoję na gąsce, to ciężko tak.
A się w tego dziewięćset siedem.
Wiedźcie po niego, bez kitu.
Sorry.
Tutaj są super konie już dojechali.
Powinien, tym powinien nawet nie dojeżdżać tym medem, kurwa. Cofaj się na bazę. No teraz to już chuj.
Ja na kapa się cofa.
My się to szybko spuszczamy.
My musimy to szybko zrobić, pany.
No,
Tu rozciągnąć giereczkę, kurwa, tutaj ktoś też nie kto wróci.
Masz Ebra one shotnego.
Ebra ktoś kliknie? Tego tutaj? One shot? A tutaj, kurwa, żeśmy się zatrzymali.
Czemu te dwie dziewięćset siedem jeszcze są?
Rozlewamy H P.
Aha.
Jak my żeśmy tu dostali na łeb, stojąc wszystkim tu, zamiast wjechać tam?
No właśnie, bo tam staliście przez, nie wiem, minutę.
No tego z konia jeszcze nie jest przegrane.
On ciągle patrzy mnie, on jest K D, on jest K D, on jest K D.
I bazą nie zajmujcie się.
Mnie zrobi, mnie,
Baza nawet nie jedzie, ona wraca się.
mnie arty zrobią zaraz.
Dobra, to tego, ko tego konia, konia.
Dobra, jadę po artę.
On jest K D, zrobicie.
No co jest?
Uważajcie, super konkurory wracają.
One shot?
Tak,
Ej, ten koń one shot?
Pufik, skończysz go?
Arta,
Tak.
Kończę artę zaraz.
Da mi ktoś tego konia?
Nie polosowało.
Dobra, widziałem, o kurwa, mhm. Skończ go, Pufik.
Drugi koń dojeżdża.
dziewięćset siedem puszuję. Skończ mi tego!
Jezu, ile się bawicie z nimi?
Pufik, skończ mi tego konia!
No kurna!
No, dobra, pokczam.
dziewięćset siedem na open?
Ja go skończę.
Ja ładuję.
Dobra, grajcie pod artę, nie mają arty już.
Może konie mnie pikują. Jest na traku ten?
Dobijam.
Dzięki. No i chuj.
Na lewej ich krosuję. Daję.
No to niech ich krosuje. Tu macie konia też jednego na dobiciu.
Dobijam dwieście.
Kurwa jeba. Czego wy nie puśniecie? Co ty robisz tym Michalowski? Kurwa, on ma dwieście H P, ty masz full.
No tak, On jest w dziurze i go nie przestrzelę do jedzie, zobacz, patrz,
Ty nadal stoisz. Ale-
Ale przecież tam nikogo więcej nie ma,
raz.
pestki.
wjeżdżasz w niego.
Kurwa, przycelowałem w końcu.
Nie dostaniesz, nie zginiesz za full.
Ale do tej pory było ich dwóch tam cały czas.
No nie było, już od minuty go nie było, bo widziałem.
Wcześniej ten dziewięćset siedem przecież puszował mnie stąd. Dobra, ten Krzychu sobie chyba tu powinien to kliknąć. Chyba. Chyba jednak nie.
Ta- Tatanem, tatanem, tatanem. Tatanem, tatanem.
Nie no, nie cudujmy.
zero H P strat.
Dobra. Ale to było boskity na close, tutaj trzeba... Musimy tam wjechać. I tutaj też są takie kurwa dołki, tam jest taki hulldown kurwa też. Zjebany.
Uf, dobrze, że wrak stał, to się zasłoniłem.
A, to
Trzeba kogoś zaprosić.
Mhm.
Powodzenia.
Dzięki. Panoramix?
Dobra. Też bym powiedział, jakie czołgi gramy.
pięć godzin i dziesięć lodówek.
Poszedł to, poszedł na
Tego Isa siedem.
Lewy lepiej, żeby Ebra wziął. Za Jakuba.
To i bo lewy niech piknie. Migo. Wy.
Skurwiel?
No. Waży ponad siedem kilo.
O, pamiętam tego kota.
Także polecam wam, polecam wam karmić kurwa kota białkiem na siłowni.
Tory były złe. Podwozie było złe.
E, ogólnie tego, ej, dobra, e, I S siedem podjeżdża sobie tutaj, Super Conquerorem zostaniesz sobie gdzieś tutaj. Tutaj niech y, podjedziemy sobie chiefami, tu na przestrzał. C S jeden to, najlepiej to dwoma sobie podjedźcie to, z przestrzałem na to, Ebry prawa strona, prawo. Medy ogólnie tutaj na razie na przestrzał, gdzieś ustawcie się to. Chociaż y, dwa, trzy mogą sobie zagrać budynki i tutaj ten do, dół zająć, nie? Od razu.
Okej.
To ja jadę.
S T B-kiem jak coś, to graj sobie tutaj razem z C S-ami, tutaj tą górkę, nie?
Okej.
Już mam spota.
Yy, przestrzał może być tam po prawo? Nic, rewolwer, bo skróciłeś troszkę. Ale to nic, dobra, ej, yy, konie gdzie po prawej stronie.
Nie, bo prawo gra. Arta, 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 lewy dasz?
Jak coś, to...
O, to
Ej, dobra, dobra, nie, ej, ustawcie się pod przyjęcie, ustawcie się pod przyjęcie, C S-y niech tylko zostaną, cała reszta tutaj o nich zagra.
Dawaj.
Tu i to, przyjęcie. Yy, przestrzał jakiś?
Asfalt przeżyjesz, tak?
Kurwa.
sto czterdzieści, sto czterdzieści, halo.
Nice.
Ej, skróćmy sobie, ej, dwa chiefy to, dwa chiefy to. I siedem super koniem niech sobie robią to.
Wszystko się świeci, tylko jeden chief się nie świeci, także weźcie to sobie zajmijcie.
Jedźmy, jedźmy, jedźmy sobie tutaj też to. Dwa chiefy niech pojadą środek.
Dobra.
Je, jedzie je to. Pozajmujmy sobie tutaj to i tyle.
Jadą, jadą.
To jest wlew, taki Pufik, weź to się cofnij.
I pod przyjęcie? Yy, medy po prostu. cross.
Tak, od, od nich się, oni muszą się wlać. Pierwszego, sto czterdzieści.
Eber ze środka do mnie strzela.
To
No to m- możesz
Na spocie.
macie go, macie go na spocie.
cofnąć.
Ebr pięćset.
O kurna, Chieftain jeszcze jeden na środku.
To było info, że Chief jest pewnie na środku.
Kończę, kończę,
O kurwa, lewy.
A my mamy jechać dalej tam na zamek?
Cash ma.
Tak, wyjedźcie, wyjedźcie, wyjedźcie tutaj i to.
Dobra.
No, nie wszedł.
No wiem, domyślałem się, ale chuj tam.
Dobra, żeby cokolwiek.
Ej, róbmy, róbmy to, róbmy te medy.
O, Panoramik, oni się w nas wlewają, także są S.
One się oddają. Tamtego jednego. Yy, patrzcie,
Chief tam bije.
sto czterdzieści open, sto czterdzieści open.
siedem? Ej, dziewięćset siedem,
Dzięki.
Tutaj.
Jeszcze, przestrzel, przestrzel ich jeszcze.
Weźcie Ebrem tego Chiefa.
Czekaj, bo ja robiłem akcję ratunkową.
tysiąc trzysta?
Ej, dawajcie, zrepuszujmy to sobie.
Tak, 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 Tak.
Macie konia za darmo.
O jest, jest ten Chief.
Repusz.
Chief na środku.
Ej, yy...
O co się Giernek?
No taki mam plan.
Chief K D, ten Chief K D. Ten Chief
Ej, super koń, halo, kończę.
Pomogę ci.
Ej, Chief, kurwa, od lewej strony.
Już go biorę. Tego chiefa jednego.
Bierzesz go na rogi?
A.
Dobra.
Dobrze.
Weź go na przysiad.
Nie, nie, tak to nie.
Jest na gąsce.
Domknijmy to teraz sobie i złóżmy ich i tyle.
Ej, bo się ulewa po mnie jakiś śmieć w S T B.
Ej, to cześć.
Czekajcie, strzelam w Chiefa, poczekajcie.
No to krzyku ci powiem może.
Kończę.
Ebra, Ebra, Ebra. Ebra.
Ebra!
To nie, to nie jest
E B, E B.
Ale co, co za...
To było specjalnie, no. Oko za oko.
Ale ten ich Eber w ogóle w ich Chieftaina się wpieprzył.
Nie wiem.
No.
Lewy z niego przykład wziął.
Dzięki, Misiek.
O, co?
No super koniec.
Tak, pizdę konia, kurwa, we mnie, kurwa. Nie był kurwa konia, gdzie ja byłem, ty, a centralnie za mną spadła.
Zapis. Będzie na binda.
Będzie na
<laughs> Strzela, pizdę konia strzelasz.
Dobra.
Dobra już, kurwa, cisza. Dajcie, ej, dajcie mi kurwa z cztery, kurwa, trójki. Dajcie cztery trójki. Jakieś chiefy, fałkę jakąś, kurwa, może być siedemset pięć A, jak najbardziej bym przytulił, jak ktoś ma siedemset pięć A.
Lewandowski?
Tutaj pod to.
Gazon.
Nie, Lewandowski to nie. S sto to nie, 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 bo gramy, gramy zielone.
A sto pięćdziesiąt pięć?
Dajcie ogólnie Łukasz, nie.
A po, a po co nam mouse?
Mouse nie, mouse nie.
Takty,
Nie no, Genek.
On przyjadę zablokuje bokiem.
nie. Za mocno, daj, daję trójeczkę.
Ebole.
No to też może być, ale kurwa no.
To czekaj, to ja wezmę sobie ebole.
Świruję. Pufik, daj mi dwa siedem siedem.
Masz.
A wesoły, ty masz coś innego oprócz tego, tego.
Pizdę konia.
Czemu wesoły? Kakao!
No, wesołe kakao.
Nie, nie mam, mam sześćdziesiąt P S.
No dawaj, przecież sześćdziesiąt H jest jak najbardziej na plus, kurwa.
dobra. To biorę.
A ja ostatnio ósmego.
Krzyszon. Krzyszon, ja wiem, że ty chciałeś dzisiaj zagrać fałką, dlatego daj tą fałkę albo Chieftaina.
Gdzieś jest natarcie na dziewięćset siedem.
Kurwa, Krzyszon! Dajcie sobie... Kurwa, lewy, dusisz się czy co?
Kurwa,
Ej, le, tego chiefy grają sobie to, ebolami sobie ciśnijcie tutaj to, sześćdziesiąt H, dwa siedem siedem w ogóle, wiecie tutaj w ten domki, w razie czego graje sobie tutaj jakiś coś jedno na side scrap, ale to kurwa nie mamy co. Dobra, polusem możesz, dobra nie chuj.
Ja ci będę stał dziewięćset siedem tu.
A super koń?
Ej, dojedź mi pufik tu dwa siedem siedem to, super konie Łukasz jedź tam z nimi.
Dobra.
Zostaniemy trójki, kurwa niech zajmą se peronę, czwórka gdzieś tutaj z- na rogu może stać ich.
Nie.
Pufik te, to jakbyś mi zajął, ale nie wiem, czy dojedziesz?
No jadę, jadę.
Nie wiem, czy dojedziesz.
Kurwa.
To jadę. Ja nie dam rady.
Ogólnie to, żebym ja grał kurwa tym cheatem kurwa na side scrapy, to raczej średnio.
Supa konkę o.
Tak.
No jest na
No, kto? Koń? Koń nie jest na.
dwa siedem siedem, nie.
Kamień.
Chodź fami do końca, będziesz łapał tych debili od boku.
Tak, chiefami normalnie jedźcie sobie tutaj to i będziecie gwałcić. Ja pierdolę, jakie biodro!
No traktor.
Ty, oni jadą na tory.
E, e, to push, e, push, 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 push.
Ej. Dobrze, no dobrze, dobrze. Wróć się super konkurorem i tą jedną ebolą tutaj i wsio, no pogadi. Że oni chuja tu zrobią.
O kurna.
Ej, może oni na plecy wjechać.
Ej, to, ej, to w- o te trzeba byłoby zrobić. o to.
Ej, Pufik, weź tą lufę, weź tą lufę, Pufik, lufę do przodu.
No tego dwa siedem siedem?
E, S to dupą? O chuj tu chodzi?
No, autysta.
To nie jest autysta.
Ej. Taktyczny mouse puszuje miastem.
Ej, taktyczny wszystko.
O no, i siódmy i koń.
Ej, Więc, więcej taktycznych mouse'ów.
Ej,
To kurwa to są w ogóle czołgi, kurwa. Ta fałka
Wnikaj plecami. Czemu to... Cze... Ej, w nich trzeba strzelać. To miasto trzeba skontrować, nie wiem.
Ej, zróbmy sobie, zróbmy sobie tory.
A nalot tam nie poszedł.
Zróbmy, zagrajcie tutaj to plecy.
Oni, oni zużyli nalot.
No to dobrze, to my teraz grajmy to. Pufik masz po prawej stronie, kurwa, za darmo czołgi. E czwórkę, trójkę.
Ja wiem, chcę przez tory przestrzeliwać, ale nie przejeżdża za bardzo. O, ten przejeżdża.
Kurwa.
A Moraka dostał.
O kurwa.
pięć siedem heavy na open?
Leję go, leję.
To bije ktoś E cztery?
Wiem, ja
Chiefem to może dobić.
Aha. Nice one.
Kurwa po mnie jak kurwa Żydzi kurwa w Auschwitz. Dobra, nie. Nie było tego.
Się wytnie, no.
Ej, wy zrobicie tego jednego dwa siedem siedem, ktoś tam?
Mmm. Magazynek mi wyjechał.
Ale nie pchaj, nie pchaj jeszcze, nie we mnie to jeszcze pchasz.
Ty, a T pięć siedem do kogoś strzelał, czy nie?
Tak, do mnie wcześniej, ale to on już pewnie
Krzysiek, daj go.
Gruby trochę jestem, to niegodnie, dokładnie, nie?
przeładowany.
Tam pierdolisz. Jesteś szybki chłopak, każda dziewczyna ci tak mówi.
Nie.
Nie co, nie mówię, ale przewróćcie Mausa na bok.
Tak, jakaś mówi.
Przewróćcie Mausa na bok.
Nie macie psychy przewrócić go na
Nie tak, no, kurwa, pewnie.
Pomóż, pomóż, pomóż. Dobrze, świetnie, Lewy. Jestem z ciebie dumny. Jak nigdy wcześniej. Brawo.
Brawo.
Polska górą, Poland Mountain.
Czemu zawsze jak gramy bolą, dostaję naloty, kurwa. Na łeb.
Bo kurwa grasz ebolą.
A, gdzie?
<laughs> Ale ostatnio też wczoraj graliśmy ten. E.
Grałeś ebolą na randomie?
Ta.
To sobie zadaj to samo.
To jest to prawda, kurwa.
Prze przerzuć tu gala, bo się pruje do
Już.
Już, już wyszli. A to koniec Atlantia? Co?
No.
O,
Bajo, Bajo, ale spokojnie, czekam na update aż, aż ten, aż zmienią burzaki, więc już będzie spoko.
To tak szybko?
Okej. No i